Dzień dobry, szanowni. Cieszę się, że jesteście. Mam nadzieję, że was będzie przybywało, że się zgromadzimy licznie, bo to jest takie spotkanie z wami, na które zaprosiłem w trochę awaryjnym trybie. Pora też trochę niezwykła, ale też na tyle dużo się dzieje, że nie sposób tych zdarzeń nie pozostawić bez takiego w miarę aktualnego komentarza, bo naprawdę kolejne godziny mogą przynieść jakieś <laughs> kolejne zaskoczenia. Bardzo was przepraszam za te nasze eksperymenty z dźwiękiem, których byliście świadkami przez ostatnie 2 dni. No, chcieliśmy nowej technologii spróbować, okazało się, że jest całkowicie chybiona i obiecujemy, że już do tego nie wrócimy, a jak pewnie zauważyliście, spotykamy się już z normalnym udźwiękowieniem i nie będziemy już was narażali na te wszystkie niedogodności. Tak samo jak poprzednio, jednak powtarzam i apeluję, abyście udostępnili to spotkanie. Zróbcie w tej chwili, wykonajcie ten gest, kliknijcie udostępnij, zaproście kolegów, znajomych, rodzinę, kogo tam jeszcze, może wspólnie obejrzyjcie. To jest nam po prostu bardzo, bardzo potrzebne. Zresztą dzięki wam tworzymy tą przestrzeń, więc takie gesty z waszej strony będą nam naprawdę bardzo potrzebne i są bardzo pożądane. Ale co do meritum. Jeżeli ktokolwiek z was nabrał jakiejś nadziei, że oto Zjednoczona Prawica potyka się o własne sznurówki, to radzę się wycofać z takiego myślenia i to jak najszybciej. To znaczy ona potyka się o własne sznurówki, ale na pewno te sznurówki się nie przewróci. To o to bądźmy spokojni. Jedyne, o co chodzi w tej całej awanturze i w tym całym zamieszaniu, to jest zapewnienie sobie przez tych mniejszych braci w Zjednoczonej Prawicy przyzwoitych miejsc na listach wyborczych. Miejsca na listach wyborczych. Zapamiętajcie to sobie. O to i tylko o to chodzi w tej całej zadymie. Jakiś czas temu i pan Kaczyński, i pan Ziobro, i pan Gowin musieli się zgodzić co do jednego. Jesienią podzielili się trochę za bardzo. Pan Kaczyński był trochę za bardzo hojny. Jego akolici przyjęli wszystkie te frukta z wielką ochotą, ale teraz trzeba się policzyć na nowo i na nowo poukładać miejsca w szeregu. Wszyscy co do tego są tam zgodni, z tym jednak zastrzeżeniem, że chcieliby, aby prezes Kaczyński im wyraźnie, oficjalnie i na pewno zagwarantował dobre i w miarę liczne miejsca na listach wyborczych, bo oni doskonale wiedzą, że wybory kiedyś przyjdą i będzie trzeba w nich wystartować. Jak pójdą do nich sami, to nic z tego nie będzie. Naprawdę ani pan Ziobro, ani pan Gowin i jego ludzie nie mają na tyle silnej pozycji, żeby mogli brykać w tych wyborach samodzielnie i muszą sobie zapewnić u pana prezesa Kaczyńskiego, że te miejsca na listach wyborczych będą przyzwoite. Tylko o to w tej chwili chodzi. To jest gdzieś petitem dodawane jako agenda dyskusji, które tam się toczą, ale naprawdę ona jest najważniejsza w tej sprawie. Być może jest tak, że pan Kaczyński nie jest szczególnie rychły w tym, aby te przyzwoite miejsca przydzielać już na tym etapie i robić to jakoś bardzo oficjalnie. No więc postanowiono, że będzie trzeba na nim ten gest wymusić. Uderzono tak celnie i tak boleśnie, jak można było uderzyć. Wierzcie mi, ustawa o zwierzętach futerkowych nie jest kluczowym aktem prawnym w historii polskiego prawodawstwa, ani w historii polskiego rolnictwa. Chodzi tylko o to, że jest dzieckiem pana prezesa. Pan prezes na ten pomysł wpadł już dawno temu, bo chyba rok temu, aby taką ustawę wprowadzić.
Ale też nie dziwmy mu się, to jest człowiek o pewnej empatii. On ma kota, znaczy żywego kota, o tym mówię. Zresztą każdy z nas by się wykazał podobną empatią, jak mi się wydaje. No, gdybyśmy zobaczyli piękną mordkę tchórzofretki obdzieranej ze skóry, albo małego lisa, którego odbiera się mamie, albo mamę jemu się odbiera, albo poczciwą mordę krowy zarzynanej w standardzie halal, to w każdym z nas się obudzi takie oburzenie właśnie i wszyscy będziemy skłonni zagłosować za ustawą, która tego zabroni. To jest oczywiste. Z paroma wyjątkami rolników, którzy z tego żyją, ale naprawdę nie jest ich aż tak bardzo wielu. I myślę, że dlatego właśnie w to miejsce uderzono. Okazało się, że prezes Kaczyński doskonale wiedział, że możecie sobie tam uderzać, ja i tak będę mógł liczyć na głosy innych, z innych ugrupowań politycznych, a wam pogrożę palcem. Tak się zresztą stało. Ustawę przyjęto. Jeszcze będzie oczywiście procedowana i w Senacie i tak dalej, ale nie miejmy złudzeń, ten akt prawny do polskiego porządku prawnego wejdzie. I tyle. Ja też z pewną zgrozą, ze smutkiem oglądam, czy wsłuchuję się w głosy no, młodych wiekiem, ale gdzieś tam stażem politycznym dojrzałych już polskich polityków, którzy wykrzykują jakieś kocopoły o tym, że oto toczy się bój o polskie rolnictwo. Panowie, jaki bój o jakie polskie rolnictwo? Tych, którzy odzierają tchórzofretki ze skóry albo zarzynają krowy w standardzie halal, to jest naprawdę garstka. Chodzi o setki tysięcy głosów rolników, którzy na co dzień uprawiają buraki albo hodują świnie. I oni naprawdę ciągle są zakochani w Prawie i Sprawiedliwości i naprawdę na razie od niego nie odstąpią. Tym bardziej, że niczego nie zrobiono, aby tę ekipę odwojować jakoś jako swój elektorat. Więc nie miejmy żadnych złudzeń, że żaden bój o polskie rolnictwo tu się nie toczył i nie został stoczony. Może o interesy garstki ludzi, którzy naprawdę nie są czymś, co stanowi podstawę polskiego rolnictwa. I tak to będzie wyglądało, szanowni państwo. Nie ma żadnego kryzysu w koalicji. Znaczy kryzys może jest i dobrze to nie wygląda i będzie trzeba jakieś wizerunkowe koszta tego wszystkiego ponieść, ale jedyne, czego będziemy teraz świadkami, to bardzo długiej drogi do Kanossy. Ci nieszczęśni przedstawiciele i Solidarnej Polski, i Porozumienia będą musieli to zrobić, bo nie ma dla nich bytu politycznego poza koalicją w ramach Zjednoczonej Prawicy, więc no, nie ma uprość. Będziecie musieli przeprosić w jakiejś tam formie, jakoś tam uznać, że prezes jest prezesem. Być może uda wam się na podstawie tego całego zamieszania ugrać jakieś frukta dla siebie, ale niech opozycja nie myśli nawet o tym, że oto idą wcześniejsze wybory. Nawiasem mówiąc, gdyby nawet tak miało być, to zastanówcie się, drodzy państwo, w jakiej byście byli sytuacji.
Czy wiecie, co by się stało, gdyby Kaczyński poszedł na wybory tuż po tej awanturze o podwyżki wynagrodzeń dla partii politycznych i posłów? Wiecie, co by się stało? Przegralibyście te wybory z kretesem. A on by je wygrał, dlatego że jego elektorat mu to wybaczył. Ba, tam nawet nikt nie sarknął w tej sprawie. A wasz elektorat wam tego nie wybaczył do dziś. Tam do dziś się mówi o tym, że jesteście nieposkładani, że się kłócicie o jakieś miejsca w swoich strukturach, że wybieracie nowego szefa klubu parlamentarnego. No i że byliście pazerni. Nie bardzo wiadomo dlaczego i nie bardzo wiadomo jakim prawem. Gdyby więc teraz miały się odbyć wcześniejsze wybory parlamentarne, to drżałbym na waszym miejscu w posadach, bo nie jesteście kompletnie na te wybory gotowi. Wiecie, kto wygrałby wybory parlamentarne po stronie opozycji, gdyby się teraz odbyły? Szymon Hołownia. Tak, zbudował sobie ruch, tam na razie aż tętni ten entuzjazm do politycznej roboty. I tak by to właśnie wyglądało. Jeżeli więc macie jakiekolwiek wątpliwości dotyczące tego, co będzie dalej, to informuję Państwa. Dalej będą toczyły się dyskusje o tym, kto i jakie miejsca na listach wyborczych w Zjednoczonej Prawicy może otrzymać i tylko i wyłącznie w oparciu o ten punkt w dyskusji będzie się rozwijała emocja w polskiej polityce. Pewnie będziemy się spotykali w tej formule trochę częściej, może nawet dwa <laughs> razy dziennie, bo tam się dzieją naprawdę interesujące historie, ale na końcu tego wszystkiego mniej więcej wiemy, co będzie napisane na plakacie końcowym. Chyba że się mylę, ale to wtedy posypię głowę popiołem, powiem, że się pomyliłem i naprawdę będę bardzo zdziwiony, bo wszystko, co wiem o polityce na razie, każe mi to widzieć właśnie w ten sposób. Dziękuję, że byliście, dziękuję, że wpadliście, dziękuję, że wysłuchaliście. Dziękuję, mam nadzieję, że jeszcze jest szansa na to, aby to podać dalej, udostępnić i podzielić się z kimś tym, co no, wspólnie tutaj napisaliśmy i powiedzieliśmy. No, że jesteśmy tutaj, to szerokości.